Dziki jest we Wrocławiu. Czy znacie to osiedle? Jeśli tak, jesteście z Wrocławia, wiecie, że tu kiedyś były bagna, jakieś może zakłady. Dajcie cynk. Dziki rusza w Bieszczady. Prawda człowieka sukcesu. Gadam właśnie z Tomaszem. Tomasz, pozdrawiam cię, rodowity właśnie Wrocław. On trochę schudł, trochę trenuje. Tomek, właśnie byliśmy na Helu, to był wrzesień 2020, film wrzucony, pierwszy z serii, 2 listopada 2020 na moim kanale. Proszę Państwa, chcę też być piękny, chcę też być ładny, mocny. Jako dziki chili, człowiek sukcesu, muszę być świadom, liczyć się z tym, że mam pewnego rodzaju renomę, także mam wielu odbiorców, muszę ich szanować. Proszę Państwa, jak to działa? Tak to działa, że bawimy się na poważnie. Trzymajmy się i Bieszczady. Wrocław, Bieszczady. Będzie może kilka nagranych odcinków, kilka fajnej prawdy. Idę w kierunku takiej pizzerii, pizzerinka czy coś takiego. Patrzcie, jakie słońce, jaka pogoda, coś boskiego. To może się lepiej nagrywać w innym filmie, w innych warunkach, proszę Państwa. Ale teraz tak. To zastosujemy się w kilku filmach, bo ten może mieć słabą oglądalność, ale jeśli jesteście moimi fanami, to oprócz komentarza zrobimy taką mapę fanów Dzikiego. Oprócz komentarza proszę o również taką pineskę na mapie, skąd jesteście, skąd piszecie, jeśli oczywiście to nie jest jakaś wielka tajemnica. To zobaczymy, gdzie jest jakby koncentracja ludzi sukcesu, czy bardziej to jest północ. Ja jestem z północy, ale często właśnie dzieci z tej samej piaskownicy powinny się bawić najlepiej, natomiast człowiek z północy no, walczy z wilkami z północy, młode wilki Szczecin czy Trójmiasto, a znajduje lepsze układy gdzieś na południu i też na odwrót, chociaż generalnie południe powinno być bardziej łatwe, bardziej takie skore do współpracy i do wejścia. Patrzcie na coś takiego. Tutaj są stare budynki, ale to jest jakby przesmyk, znany Nowy Jork most, właśnie takie trochę starodawne, dawno temu w Ameryce, czy też film, w którym to Al Pacino jeździł Ferrari po Nowym Jorku i tam też takie ujęcie. Nowoczesne budynki, ale tutaj starodawny Wrocław. Zawsze fascynują mnie takie końcówki, czyli 11 piętro, 12, sama góra, róg. Szczecin, ulica Leduchowskiego. I właśnie tam były takie budynki, w sensie, że żyjesz w takim budynku, 11 piętro, jest przytulnie, jest końcówka, jest tak zwany róg. Z tego rogu obserwujesz miasto, obserwujesz prawdę. Masz fajną, przytulną kuchnię, wtedy jeszcze lat 80., 90. na gaz oczywiście, lat 80. oczywiście na gaz. Wsyp, wszystko leciało w dół, walnięcie, szczury, kalaruchy. Karaluchy też. Widzicie wały, wrocławskie wały. Tutaj się biega, tutaj się trenuje, tutaj się chodzi. Dookoła piękne osiedle. Ludzie sukcesu oczywiście, tam nie ma ściemy. A teraz może bym tutaj gdzieś wlazł i poszedł na tą pizzę. Gdzie ona jest ta pizza? Gdzieś tu? Chyba tak.
Szukamy. Pięknie tutaj jest, ja dokładnie tak w 100% nie wiem w zasadzie, gdzie jestem. Wały, jeśli chodzi o wały, kojarzę to wszystko, co jest za zoo. Te jazy, te niejazy, tam kiedyś było mniej ludzi. Kolega z Biskupina, właśnie stary Wrocław, mówił, że kiedyś było luźniej. Teraz wyszedł jakiś kumpel z psem i się nadział na jakiegoś typa, co spał pod drzwiami w zasadzie. Także jest coraz więcej ludzi. No i coraz ciaśniej. Oni się tam uciekają z tego Biskupina, chociaż nie wszyscy, bo korki się zrobiły. Ale gdzie się nie zrobiły korki? Cudowna jesień, cudowna polska złota jesień dla nas, dla ludzi sukcesu. Patrzmy na piękno, delektujmy się niebem, cudowną temperaturą, cudownym drzewem, cudowną prawdą. Słońce, budynki, wchodzimy, proszę Państwa. To jest nasze miejsce, tu już nasza prawda, tu już pizzeria. Uwaga.
To tak trochę tak samo jak on. Ale też szeroki kraj są, bo jak rozciągnąć Japonię.
Teraz już nie mieszkam, tak jestem tutaj raz na rok. Ale piękna pizza. Czy łapiemy ostrość po wypiciu 85 cytrynówek z miąższem, bez cukru, ale z miodem? Czy prawda z człowieka sukcesu z Bieszczad, gdzie kierowała kobieta? Miałem niby ją zmienić, ale mówię, dziewczyna jeździ 10 razy lepiej ode mnie. Niech już jedzie. Proszę Państwa, Big Time, Dziki Chili z Bieszczad. Noc w Bieszczadach jest brutalna. Niedźwiedzie atakują nawet człowieka. Wilk zaatakuje zwierzęta, psa może ci zeżreć, ale człowieka raczej nie ruszy. Bieszczady nie wybaczają słabości. Bieszczady nie wybaczają człowieka słabego, chorego. Tak jak w naturze. Dlaczego jestem w Bieszczadach? Czy jestem człowiekiem zdrowym? Nie do końca, ale jestem w Bieszczadach. Big time. Proszę Państwa, serbski gończy. Jedyna hodowla w Polsce. Mama, natomiast tato z Bośni. Tato z Bośni, jak Polacy z Galicji, którzy po wojnie, znaczy byli przetransportowani do Bośni, ale po wojnie przyjechali do okolic Bolesławca. I te wszystkie wioski tam typu, znaczy Nowogrodziec to nie jest wioska, ale to jest miasto, Nowogrodziec, Gościszów, no i te wszystkie inne. Idziemy kupić chlebek, idziemy kupić prawdę, idziemy kupić jakąś wodę, może jakąś Coca-Colę dla wujka Bartka. Proszę Państwa, wczoraj było na bogato, wczoraj było inaczej. W nocy żeśmy pokonywali kilometry. Dolny Śląsk, Bieszczady, Wrocław, Terka. Piękno, cudowna natura, listopad.
Zoe, to jest piękny pies. Piękna. Idziemy? Już z nią byłem rano, także wszystko powinno być ok. Jest cudownie, jest pięknie, jest inaczej. Jest bosko, jest ciekawie. Ona warczy, bo tutaj jest... No, chyba zagadam. Muszę zagadać z miejscowym człowiekiem. Oni lubią, jak się do nich rozmawia. Proszę Państwa, co jest w Bieszczadach? Przede wszystkim nie ma syfu, w sensie powietrza. Jest świeże powietrze. Patrzcie tylko na te widoki. I jest o tej porze roku w zasadzie no też nie ma za dużo ludzi. Ludzie raczej siedzą w domu. Idę z psem na spacer. Jest godzina prawie już pierwsza, jeśli nie pierwsza. Wydaje się, jakby była godzina ranna. Patrzcie, traktor jedzie. Chcę wam pokazać traktor. Patrzcie na traktor. Jak zwykle w życiu zapomniałem wyłączyć kamery. Traktor przejechał, pomachałem, wszyscy się uśmiechnęli, ale to nie jest pokazane. Chodź Zoe, pójdziemy z wujkiem Bartkiem sobie do sklepu. Cudo Bieszczad, cudo... W tej chwili jesteśmy w miejscowości, małej miejscowości, która nazywa się Terka. Patrzcie, tylko tutaj Solinka sobie płynie. Czysta, cudowna woda. Marek Hłasko, rocznik 34, Warszawa, później Wrocław. Jako nastolatek pracował w Bystrzycy Kłodzkiej, która kierowca ciężarówki. Tutaj był, można powiedzieć, podwaliny grunt do napisania opowiadania czy powieści. Nie wiem tak naprawdę, jak to się nazywa, ale rzecz dzieje się, nie była oczywiście ekranizacja, bardzo dobrzy aktorzy, rok 58, Baza ludzi umarłych, Bieszczady, ale tak naprawdę to jest Bystrzyca Kłodzka, natomiast akcja rozgrywa się w Bieszczadach. Patrzcie tylko na te góry, patrzcie na tę trawę. Serbski gończy. Tato z Bośni, tak samo jak zresztą ludzie z Galicji, którzy zostali, nie że wywiezieni, ale pojechali do Bośni, rok 1800 chyba 70, 80, wrócili po wojnie do Polski na tereny Bolesławca, właśnie Dolny Śląsk. Serbski gończy, piękny pies, piękna klasa, piękny styl. Jest cudowne zwierzę. Kiedyś myślałem właśnie, że kiedyś ludzie właśnie żyli ze zwierzętami, były domy koń, krowy i to były stworzenia, istoty boskie z cudowną energią. On kocha człowieka. Terka, idziemy po jakieś zakupki. Pies ciągnie. No chlebek. Przede wszystkim chcę zobaczyć, jaki tutaj jest chlebek, czy dalej jest dobry chlebek. Jakiś pasztecik, wiadomo. A jest cudowne powietrze, odpoczywamy. Czasami trzeba się wyrwać, czasami trzeba poznać prawdę człowieka sukcesu. Patrzcie, to jest moja twarz. I pamiętajcie, alkohol jest tylko dla mądrych ludzi.
Cudowny kościół, cudowna prawda, cudowny inny styl Bieszczad, miejscowość Terka oraz Zoe. Piękny pies, cudowna klasa. Idziemy coś kupić. Idziemy zapomnieć o dniu codziennym. Idziemy poznać prawdę człowieka sukcesu. Jesteś? Zoe. Zoe. Moja piękna. Zoe. Kiciuś. No weź, pokaż się tu. Pokaż buzię. Pokaż się do fanów, no. Mała. Tu, tak, tu. Znaczy temat znacie z 2020. Bieszczady. Zoe, nie szarpiemy. Patrzcie. Jest cudownie, jest inaczej. Listopad. Kiedyś 1 listopada w Bieszczadach leżał śnieg. Ludzie zgarniali go z nagrobków swoich bliskich. Prawda innej prawdy, prawda człowieka sukcesu. Proszę Państwa, czy prawda Bieszczad, prawda, można powiedzieć, bazy ludzi umarłych Marka Hłaski powraca do nas we wspomnieniach? Powraca do nas prawdzie prawdy. Zastanawiamy się oczywiście wszyscy. Czy warto było wyjechać, przyjechać w Bieszczady? Myślę, że zawsze warto oddychać jeszcze świeżym powietrzem i spotkać jeszcze w miarę normalnych ludzi. Dziękuję.